Cześć, tu Zuzanna i witam Was na kanale Cup of Coffee. Jestem z siebie mega dumna, że jestem tutaj i w końcu nagrywam swój pierwszy odcinek podcastu, bo bałam się trochę tego, jak to w ogóle będzie wyglądać, jak to będzie odebrane. A potem tak sobie pomyślałam i mówię, ale robisz to dla siebie i dla własnej satysfakcji. I tak, jestem tutaj, nagrywam swój podcast, tak naprawdę prowadzę monolog, który myślałam, że przyjdzie mi nagrać łatwiej, aczkolwiek w mojej głowie monolog prowadziło się, prowadziło się znacznie lepiej. Ciężko mi jest do siebie mówić albo do komputera, który mam przed sobą, ale myślę, że to są rzeczy, które tak naprawdę z czasem przyjdą mi łatwiej i lżej i cała ta strona techniczna i tego przygotowania będzie za mną. A więc może zacznijmy od tego, kim ja jestem i co ja tutaj w ogóle robię. Czyli tak jak już wspomniałam na początku, mam na imię Zuzanna, Zuzia i od prawie dwunastu lat mieszkam w Londynie. Um, ja zawsze wiedziałam, że będę mieszkać za granicą, aczkolwiek raczej Londyn, Anglia nie była moją taką wybraną destynacją. To był raczej łut szczęścia albo i nieszczęścia, także, ale to będzie temat na kolejny odcinek. Um, jestem mamą i jestem żoną. Jestem też e, menadżerem w restauracji, która, za, która, która zarządza prawie dwudziestotrzyosobową załogą, przepraszam. I zawsze można mnie spotkać z kubkiem kawy w ręce. I to chyba określa nawet nazwa mojego podcastu. Jestem mamą i jestem żoną i jestem również menadżerem w jednej z londyńskich restauracji. Um, bardzo lubię samorozwój i to też będą tematy, które będą tutaj przeze mnie podjęte, czyli kobiety i samorozwój i, i to, jak dążymy do swoich celi. Um, z takich e, prywatnych rzeczy ćwiczę siłowo. Mam nadzieję, że w sierpniu pierwszy raz podejdę do e, konkursu z powerliftingu, czyli z podnoszenia ciężarów. Trenuję Muay Thai, czyli sztukę wal- tajską sztukę walki i jeżdżę rowerem. Codziennie jeżdżę rowerem około dwudziestu pięciu kilometrów. Najczęściej do pracy, ale lubię też jeździć rowerem rekreacyjnie. Technicznie, jak już wspomniałam, bardzo Was przepraszam za wszystkie niedogodnienia tutaj, za wszystkie jakieś hałasy, szmery czy pomyłki w nagraniu, ale tak jak mówię, to są moje pierwsze nagrania i ciężko mi się chyba skupić na tym jeszcze, co mówię. Nie chciałabym mieć gotowego scenariusza i z niego czytać. Napisałam sobie tutaj w podpunktach, ale to i tak nic nie daje. Więc, um, więc tak, proszę przymknijcie na to oko. Ja mam nadzieję, że, że zostanę dobrze odebrana, że, że będzie miło się to słuchało, że mój głos będzie głosem, który dotrze do chociaż kilku osób i, i będę takim e, motywatorem, ale też osobą, która pomaga ci sprzątać, no bo nie oszukujmy się, ja najczęściej słucham podcastów, kiedy sprzątam, gotuję albo właśnie jeżdżę rowerem. Także mam nadzieję, że stanę się częścią jakiejś aktywności i bardzo mnie to cieszy. No i, i tyle. Dziękuję, że jesteś tutaj. Dziękuję, że wysłuchałeś te kilka minut mojego pierwszego podcastu. Um, tak naprawdę nie będę tutaj za wiele przepraszać, no bo tak jak mówię, to są moje początki, to są moje pierwsze kroki. Jeszcze muszę się oswoić z mikrofonem, z tym, że mówię do siebie. I, i tak, bardzo dziękuję i zapraszam.